Nie no, spoko, dobrze jest, naprawdę. I chyba i lepiej jest niż było, tak mi się wydaje.
Może ten program jest trochę mądrzejszy.
Może trochę jest mądrzejszy, może troszeczkę inaczej przelicza, bo jak mówię, nie ma jakiejś takiej...
Trochę też inaczej tymi wtryskiwaczami steruje. Ja też zauważam, że jak czasami, wiesz, czasami, czasami, czasami jak nawet autokalibrację robię, to później te mnożniki inaczej wychodzą.
Aha. No, na piąteczce i trochę powoli idzie do przodu.
Wiesz, jak już sto pięćdziesiąt jeszcze chce przyspieszyć, to nie jest.
No, dobrze, dobrze. I ciągle się rozpędza. Dobrze, dobrze. Nie ma oporu. sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt dochodzi.
To najważniejsze, tu będziemy mieli zjazd już powoli.
Dobrze. Super, Marcinku.
No.
Oby tak chodził. Oby tak chodził. A, i na tym nie jedziemy prosto, tylko skręcamy w lewo.
Tak jest, i tu skręcamy w lewo.
No już kumam.
Gdybyśmy pojechali prosto, to też by tam pewnie było następne skrzyżowanie, tak?
Mhm. Tak, tak, bo następne jest dopiero tam do tej Górczewskiej.
Tam, tam gdzie ty chciałeś prosto jechać, czyli tutaj w lewo.
Mhm, mhm. No tu w lewo damy.
Albo ze środkowego, albo z lewego pasa.
Dobrze. Dobrze, damy z lewego pasa. Prawego.
Ci powiem, że teraz reduktor ostygł i on pięćdziesiąt sześć ma stopni. Od tego wiania.
Tak?
No, przynajmniej na tym.
Do...
Na wskaźniku, ale już, ale już rośnie.
A, po, a przedtem miał ile? sześćdziesiąt pięć stopni różnicy. Oj, tam nie. Nie, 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 nie róbmy z tego.
Dobra, słuchaj, zrobimy tak, jak będzie ci się...
To przyjadę, spoko.
No, jak będzie ci się za późno na przykład.